Historia na wakacjach.
A historia dziś z Pałacu Kawalera w Świerklańcu. Tam jest Katarzyna Jurków i kolejni goście.
Marku, ja ci powiem tak, nie umniejszając absolutnie moim poprzednim rozmówcom, bo byli absolutnie wyjątkowi, wspaniali i mogę o nich mówić w samych superlatywach. To na tę rozmówczynię czekałam bardzo i na te tematy, drodzy Państwo, bo z panią Teresą Szydłowską, która jest koordynatorką projektu Śląskiej Edukacji Regionalnej, będziemy rozmawiać o tym, o czym lubimy najbardziej, bowiem o miłości. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Pani Tereso, jesteśmy w tym pałacu, a on, jak mi już pani tutaj w kuluarach zdradziła, powstał z wielkiej miłości.
Tak. Nie, ten pałac akurat z wielkiej zazdrości, a z wielkiej miłości to pałac, który nazywał się Mały Wersal.
To tamten. To najpierw mówimy o małym Wersalu, a później porozmawiamy o tej zazdrości.
No tak, bo najpierw miłość.
To najpierw o miłości. No oczywiście.
Z miłości rodzi się zazdrość, to często tak bywa.
No.
Jak się miłość kończy, to rodzi się zazdrość, ale tu akurat jedno drugiemu towarzyszyło. Czemu z miłości? Albowiem jedyną i naprawdę, mimo że był dwukrotnie żonaty, ale jedyną i największą miłością Guida Henckel von Donnersmarcka, tego pana na Świerklańcu, a nie tylko, drugiego po Alfredzie Kruppie, najbogatszego człowieka, przemysłowca, obdarzonego wszystkimi możliwymi tytułami w Cesarstwie Niemieckim. To mówimy o drugiej połowie XIX wieku i do jego śmierci do 1916 roku. Jego największą miłością była Maria Teresa Estera Lachmann i kto tam wie jeszcze, ile jakie miała imiona, bo to nie był czas, wiecie, tych
Świadectw.
RODO, ani w komputerze nikt nie prowadził takich danych. Sprytnie ukrywała swoją tożsamość. Coś niecoś wiemy na temat jej życia, ale tak naprawdę najbardziej znana jest jako Blanka La Paiva. Hotel pod tą nazwą znajduje się przy Champs-Élysées w Paryżu. Ten hotel tak jakby portretuje ją i jej zapatrywania, jej marzenia o tym, żeby być arystokratką, żeby, chociaż pochodziła z gminu, żeby opływać we wszelkie dobra ówczesnego świata, żeby mieć piękne stroje, biżuterię, jak również sala łazienna, którą w tym hotelu ona sobie zamówiła, zawiera trzy kurki. Jeden do wody zimnej, drugi do ciepłej, a trzeci do szampana.
No to jest fanaberia.
Piękna, rudowłosa, z pochodzenia Żydówka, miała też różne zakręty w swoim losie.
I jednym z nich właśnie w takim momencie, kiedy siedziała zapłakana na ławeczce, ujrzał ją Guido.
I zakochał się pewnie od pierwszego wejrzenia.
I zakochał się od pierwszego wejrzenia, a że był młody, już wtedy bogaty, ale to nie o to chodziło, ale był młody, był na głodzie uczucia. I
A czy ona go również tak mocno kochała?
przyjmijmy, że tak. Ja myślę, że przyjmijmy, że tak.
Okej. <laughs>
Natomiast była od niego starsza, więc myślę, że tutaj takie uczucie na pewno też mu brakowało matki, więc no, aczkolwiek Blanka do wielu ról się nadawała, ale na matkę nie.
Mhm.
I o tym my wiemy, ponieważ miała już z pierwszego małżeństwa dziecko, z drugiego z Henri Hertzem, kiedy prowadziła salon otwarty, do którego to salonu w Paryżu przybywali z tej epoki ci najznamienitsi. Przybywali malarze, pisarze, kompozytorzy. Ona też miała taką ambicję, żeby być jakby mecenaską sztuki, tak. I w każdym bądź razie na matkę się nie nadawała, bo nie o to jej chodziło. Był jeden problem, że nie dostanie się na salony, jeżeli nie będzie miała szlacheckiego nazwiska. I tak to pojawił się w międzyczasie, bo Guido wiedział, że to byłby wielki skandal, gdyby on się ujawnił z tym, że zakochał się właściwie w no name, tak można powiedzieć, w kobiecie z gminu. Skandal na całą Europę. Był tego świadom, jako dziedzic potężnego majątku. I ona wykorzystała taką sytuację, że Albino Araujo de Paiva, markiz portugalski, też się w niej zakochał.
Czyli było dwóch.
No bo to właściwie miłość. Było dwóch, ale on był stanu wolnego. On miał pieniądze i przede wszystkim miał szlacheckie pochodzenie. Blanka jego na pewno nie kochała, ale uznała to jako dopust losu. No i zawarli umowę, że ona wyrazi zgodę, odda mu rękę, ale po nocy poślubnej, kiedy już będzie miała jego nazwisko, każdy pójdzie w swoją stronę.
Mhm. I co? I on się na to zgodził?
Nie miał wyboru, bo ona by się nie zgodziła na małżeństwo.
Mhm. A tak ją kochał, no tak.
No, chciał je skonsumować poza tym. No, ja może na antenie nie powinnam o tym mówić, ale mówię bardzo eufemistycznie. A może i o to mu chodziło przede wszystkim. W każdym bądź razie, bo nie, umawiałyśmy się, że nie powiem seksapil, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. W każdym bądź razie salon otwarty. No nikomu nie broniła, jeżeli wcześniej, jeżeli chciał jej coś podarować. A czy to był pałac?
Sama nie wiem, czy bym odmówiła.
Czy to była biżuteria?
Czy za coś? No nie wiem, spuśćmy zasłonę milczenia.
To kiedy Guido wkroczył do akcji?
A
Czy on ją odbił?
Guido wykorzystał ten moment, kiedy no, niestety zbliżała się wojna francusko-pruska i niestety on jako obywatel niemiecki był jakby non grata we Francji, a Blanka została posądzona o szpiegostwo. No i musieli stamtąd wyjechać. W końcu ona zażądała rozwodu. Doszło nawet do unieważnienia małżeństwa. No i wtedy już droga była wolna. Mógł ją pojąć za żonę i z żoną przyjechać do Świerklańca.
I wybudować jej mały Wersal.
Tak, ale dlaczego wybudował ten mały Wersal? Bo wiedział doskonale, że ona będzie tutaj się po prostu bardzo źle czuła. Stary zamek był prymitywny, był pozbawiony toalet, był pozbawiony tych wygód, jakie miała właśnie w Paryżu. I z tej miłości do niej urządził to, co dzisiaj jest przedmiotem zachwytów, no tylko że małego Wersalu nie ma, bo zmiotła go zawierucha dziejowa i to jest ta największa przykrość, jaką niestety ten teren, ale zresztą to nie tylko ten, bo również dotknęło to inne dobra hrabiego Guida, tak jak pałac w Reptach Śląskich, w którym mieszkał do 1945 jego syn Kraft. Z Blanką nie miał dzieci i ta miłość i ten czas taki, kiedy oni tutaj przeżywali i ta radość, ona została przerwana w sposób okrutny. Los ich rozdzielił w zimowy wieczór. Ona uwielbiała jazdę konną i pewnego razu wiatr zawiał. Ten szal, jaki okalał jej szyję, zadzierzgnął się o suchy konar i po prostu spadła z konia uduszona.
Aż mi zabrakło słów.
Tym szalem. Tak, dla Guida to była taka rozpacz, że on nie był w stanie się z tym pogodzić. Czy to jest potwierdzone, to tego teraz już na antenie to ja tego nie powiem, bo nie byłam świadkiem, ale w takich informacjach, które my jako przewodnicy zbieraliśmy, powiedziane było, że nie pogodził się z tą śmiercią do tego stopnia, że na strychu tego pałacu Małego Wersalu kazał ustawić wannę z formaliną, ją ubrać w piękną białą suknię i tam chodził do niej przez 3 miesiące i ją opłakiwał.
Dopiero po 3 miesiącach została pochowana, oczywiście to jeszcze w mauzoleum przy Starym Zamku, a później, kiedy został wybudowany ten przepiękny kościółek tutaj parkowy, o którym mam nadzieję będę mogła jeszcze coś powiedzieć, wtedy dopiero po prostu została ekshumowana i przeniesiona do tego mauzoleum z pełnymi honorami.
Tak. To była historia miłości, a o historii zazdrości porozmawiamy już za krótką chwilę.